Siebie, że psalmista, kiedy ją napisał, wierzę, że wiedział, co robił. I to jest psalm mówiący o cudownej Bożej miłości. O tym, że Bóg jest, że w każdej sytuacji,
Amen.
w każdej okoliczności możemy na Nim spolegać. Ale jest jeden warunek. Pan musi być pasterzem moim, a reszta już pójdzie.
Tak.
Ale problem jest z tym, no właśnie, czy jest naszym pasterzem zawsze. Aleś minę zrobiłeś. No właśnie. Borykamy się z tym, że próbujemy tak często po swojemu. Ja mówię, Bóg działa według swojego rytmu, swojego porządku. Ale wierzę też, że to, co czyni, czyni zawsze ku naszemu dobru. E, bo my mamy taką tendencję usychać, zatrzymywać się trochę jak drzewo, tak na zimę, albo jak niedźwiedź. Tak trochę przysnąć w tym Bożym prowadzeniu. A przecież nie osiągnęliśmy jeszcze celu. Nie jesteśmy jeszcze doskonali. Jeszcze nie idziemy do wieczności. No chyba że ktoś się już naprawdę wybiera bardzo szybko. Ale to i tak nie jest naszej woli. Z woli Boga, jak jest napisane. Wiecie, przed nami są wyzwania, my tak lubimy poleżeć. Tak lubimy pos-, pospać. Lubimy komfort. I to nasz własny komfort.
Tak.
Bo wydaje nam się, że już starczy, już osiągnąłem. Ale chcę wam powiedzieć, nie ma nic gorszego, jak powiedzieć, już nic w moim życiu dobrego się nie może wydarzyć. Już niczego się nie nauczę.
Tak.
Wiecie, często jest tak, że jak ktoś kończy edukację, to wyrzuca, zamyka drzwi i mówi, już więcej nie będę się uczył. Starczy. Ale w życiu są rzeczy, które odkrywamy. I wiecie, sami czasami e, macie satysfakcję, jeżeli czegoś nowego się nauczymy. Bóg ma dla nas, wierzę, to, co tak ważne, tą swoje słowo i swoje wskazówki, byśmy no właśnie dorastali do pełni wymiarów Chrystusowych, jak Boże Słowo mówi.
Tak.
Jeszcze tego nie osiągnęliśmy, ale mam nadzieję, że jesteśmy w trakcie. Ja tylko mówiąc to przypominam, jak ważne i cenne to jest. Dzieje apostolskie, czterdziesty drugi i przejdziemy do, do wieczerzy.
Drugi rozdział, czterdziesty drugi werset Dziejów Apostolskich. I tam mamy takie słowa. I trwali, i trwali. W czym trwali? W nauce. O, żeż ty. W nauce apostolskiej. Tak, Andrzej, całe życie. Patrz. Jeszcze przed tobą parę lat, więc nie wiadomo, nie? Wiadomo, że z czasem trochę gorzej, bo ta pamięć już jest. Ja sam po sobie wiem, że już tak zanika mi tam co nieco już tej szarej komórki pilobin czy inne rzeczy. Tam się. Ale podobnie to było. No dobra. I trwali w nauce apostolskiej i we wspólnocie, i w łamaniu chleba, i w modlitwach. I wiecie, to są rzeczy, na które Bóg nas zaprasza. Byśmy nieustannie w nich trwali, bo one przyniosą nam korzyść. Pierwsza rzecz to trwać w nauce. Trwać w nauce apostolskiej to po pierwsze ją przyjąć i zastosować. No bo trudno trwać w czymś, czego nie znam, ale jeżeli już poznałem, to właśnie trwać w niej. Ale tutaj jest pewien dylemat. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, że tych tak zwanych nauk apostolskich jest więcej niż chrześcijan.
Tak.
I to jest okropne, że żyjemy w świecie chaosu i pewnego no, niebezpiecznego e, takiego podejścia do tego, co jest nauką apostolską. Więc jak można w niej trwać, jeżeli, znaczy można, tylko jest tak wielki miszong, chaos i bałagan na rynku chrześcijańskim, że to jest porażające. I tutaj potrzebujemy nie tylko chronić się przed światem, co jest oczywiste i o tym wiemy, chronić się przed wpływem tego, co świat przynosi, co przynosi przeciwnik, ale do tego jeszcze, kurde, musimy się męczyć ze światem chrześcijańskim, który przynosi wielki chaos dotyczący tego, co jest nauką apostolską. I myślę, że jedną z podstawowych rzeczy to jest to, że potrzebujemy duchowego pokarmu, zdrowego duchowego pokarmu. Potrzebujemy, żeby Bóg nas osobiście uczył, był naszym Panem i nauczycielem, bo potrzebujemy być zdrowi w tym, co jest prawdziwe, co jest słuszne. Nie chcę tego rozwijać, bo, bo można by było pójść i zresztą sami wiecie, jak wielki jest podział i, i wiele jest różnych systemów myśli teologicznych i się będą ludzie spierać i spierają się na tym polu. Z jednej strony może to dobrze, no bo coś z tego wynika, ale z drugiej strony jest tam wielki miszmasz, który niestety powoduje, że gubimy to, co najcenniejsze.
Gubimy gdzieś ten duchowy porządek w naszym życiu. I też duchowy rozwój wtedy jest taką ciągłą regresją, czyli tak raz wydaje się, że już mamy poukładane, a potem znowu nam się wszystko rozwala. I tak w kółko. Szukamy różnych dobrych pomysłów na życie, e, jakichś e, wspaniałych chrześcijańskich technik, które pozwolą nam się przybliżyć do Pana Boga albo coś tam jeszcze innego. I wiecie, często się gubimy. Całe społeczności doznają też uszczerbku, kiedy mają jakiś pomysł na nowy rodzaj działania Ducha Świętego, który gdzieś został przywieziony z wspaniałego miejsca, gdzie zadziałało. Wiecie, i potem te próby czasem kończą się tym, że trzeba coś nowego próbować, żeby jakoś utrzymać pewien porządek. Ja chciałbym, żebyśmy o tym pamiętali i modlili się o to, żeby Bóg prawdziwie nas uczył i prowadził osobiście. Myślę, że to było wielkim przywilejem tego pierwszego Kościoła, że jakby w miarę starali się i trzymali się tego, co jest podstawową prawdą, co jest nauką. Aczkolwiek, jak sięgamy kilka rozdziałów dalej, a więc kilka lat później, jednak już i tam następowały procesy, które zmieniały, sprawiały, że powstawał podział, chociaż Boże Słowo mówi, że musi być. Niemniej tego, co nam potrzeba, to trwanie w nauce apostolskiej. Biblia mówi we wspólnocie. Wiecie, samo wystarczający człowiek nie jest. Wielu ludzi, e, gdzieś nawet gdzieś jest jakaś strona, e, chrześcijaństwo bez kościoła. Że, że sami są sobie. Wiecie, bycie we wspólnocie to jest dzielenie się. Nie bycie w wspólnocie e, to jest egoizm. Bo Biblia mówi, że Bóg daje dary duchowe, tak? Daje służby po to, żeby budować siebie samego.
Nie.
Naprawdę?
Nie.
A ja myślałem, że tak. Wiecie, Bóg powołał, wspólnota to nie jest to, że przychodzę i biorę, ale też jestem nastawiony, żeby dać. Bo jesteśmy wszyscy dziećmi Bożymi, kapłanami Boga Najwyższego. I Boże Słowo nam pokazuje, żeby trwać we, oni trwali we wspólnocie, więc mogli usługiwać sobie tym, czym Bóg ich obdarował łaskawie.
Amen.
Bo Bóg każdego z nas obdarował czymś, czego nie ma ktoś inny.
Amen.
Obdarował czymś, czym możemy usłużyć sobie nawzajem. W kwestii duchowej, czy w kwestii takiej zwyczajnej, ludzkiej. I każdy z nas może pewną ważną w tym punkcie rolę spełniać. Bo Biblia mówi, że Bóg właśnie dał po to, żeby ciało zostało zespolone i budowało się nawzajem. Ale jak ma się budować? Jeżeli ja nie, można powiedzieć, ja nie czuję tego. Ale właśnie o to chodzi, żebyśmy pamiętali, że Bóg powołał nas, żebyśmy nie tyle czuli, ale tyle, żebyśmy się modlili w tej sprawie. Pamiętali, że to jest to Boże, ta Boża wskazówka. Wiecie, Bóg szczególnie działał w życiu tych ludzi, bo właśnie trwali po pierwsze w nauce apostolskiej, czyli w tej prawdzie. Pamiętacie, list do Galacjan, apostoł Paweł gromi i mówi, nie ma innej Ewangelii, chociaż niektórzy głoszą. Nauki Bożej potrzebujemy, by trwać w prawdzie, a nie w kombinacji ludzko, ludzko-bożej. Jak to mówi, półprawdy nie ma, tak jest albo kłamstwo, albo prawda. Przynajmniej w chrześcijaństwie nie ma choć cienia. I dalej czytamy w łamaniu chleba i w modlitwach. I będziemy łamać chleb. Wiecie, łamanie chleba było znakiem dla wszystkich, potwierdzeniem tego, że cała moc i cała siła i zdolność jest w Bogu. Wiecie, my możemy w sposób ludzki pewne rzeczy uczynić wysiłkiem naszym osobistym, ale nic, co duchowe, nic, co prawdziwie zmieniające od wewnątrz, e, no nie zastąpi tego, co Bóg daje.
Tak.
I myślę, że to jest istota przesłania Ewangelii, że kiedy e, bierzemy udział w tym stole i w łamaniu chleba, to uświadamiamy sobie jedną podstawową rzecz. Dzielimy się między sobą. I że trwamy w tym, co jest najistotniejsze. W tym Bożym e, zwycięstwie, w tym, co Bóg dokonał dla nas, byśmy mieli łaskę zbawiającą, byśmy nie musieli zasługiwać sobie na przychylność. Całe życie to ludzie próbują nas i okoliczności zmusić do tego, byśmy zasłużyli sobie. A Bóg mówi, ja dokonałem tego, już nie musisz. Wszystko zostało wykonane. Nie musisz zasłużyć na miłość. Nie można zasłużyć na miłość. Wiecie, to jest straszne, kiedy jest myślenie wielu ludzi, że muszą zasłużyć sobie.
Jest to o tyle tragiczne, że wielu ludzi przez wiele lat nosi to w sobie i nie może się tego pozbyć. Ale Bóg w Chrystusie Jezusie właśnie przez łamanie chleba przypomina nam i mówi nam: moja miłość, którą mam, daję Tobie. Moja miłość, którą mam, daję Tobie, żebyś Ty był ubogacony. Żebyś miał to, co jest najcenniejsze. Chcę zawrzeć z Tobą przymierze. Nie stare, ale nowe przymierze. Chcę zawrzeć z Tobą przymierze, w którym ja będę razem z Tobą i będę Ci towarzyszył. I nawet jak się będziesz kiepsko czuł w dolinie cienia śmierci, to ja będę z Tobą. I chcę Ci mówić, kocham Cię. Oczywiście Boża miłość nie oznacza, że, że miłość nie oznacza zgodę na to, co jest złe. Ale też oznacza to, że tak naprawdę nie możemy sobie zasłużyć. Bóg nie mówi zasłuż, musisz jakoś tam się postarać. Tak jak oczywiście wszędzie musisz się postarać. W szkole, w pracy, gdziekolwiek, w rodzinie, żeby być kochanym. Straszne to jest, ale tak jest. Często ludziom brak, na tym świecie brakuje tej właściwej miłości. Ba, brakuje nawet chrześcijanom. Ale dlatego, że sami nie jesteśmy w stanie wytworzyć w sobie tej prawdziwej Bożej miłości. Ja myślę, to czego potrzebujemy, to zrozumieć, czym jest to Boże zwycięstwo. Czym jest to łamanie chleba. Jak ono jest cenną prawdą dotyczącą każdego z nas. Czymś, co się nie zmieni, czego nie jesteśmy w stanie wytworzyć sami. To jest obraz Bożej miłości dla nas. A potem jest mowa w modlitwach. I trwali w modlitwach. Co tam się modli, to nie wiadomo. Panie Jezu, przeczep, bo nam się zapasy kończą. Nie, modlili się o to, żeby... No właśnie, o co się modlili? Czym jest modlitwa?
To jest ta intymna społeczność z Bogiem przede wszystkim. Ale też modlitwa wstawiennicza i dziękczynna. Ale znowu, e, ja tylko przypominam, nie będę tego rozkręcał, bo, e, no bo przystąpimy za chwilę do wieczerzy. I taki chciałbym, żebyśmy to sobie rozkminiali w swoich sercach i umysłach i przypominali sobie, że Bóg ma dla nas prawdę swojego słowa, że chce, żebyśmy w tej wspólnocie trwali. Ale nie trwali z musu, ale trwali, żeby dzielić się i dawać to, co Bóg, czym Bóg nam łaskawie obdarzył. Żebyśmy się uczyli nie być tylko biorcami, ale i dawcami w takim nadmiarze, jaki Bóg każdemu udzielił, według Bożej łaski. I w społeczności świadomi tego, że wszystko się wykonało, że już nic do tego Bożego dzieła zbawienia dodać nie musimy. Ale pamiętajmy, żeby to okraszać modlitwą. I będzie dobrze. Jak się do tego dostosujemy, to reszta pójdzie w naszym życiu jak powinna. Zgadzacie się ze mną? Czy będziemy się spierać co do nauki apostolskiej? No, nie teraz, może kiedyś po, po jakimś spotkaniu dyskusyjnym, ale póki co e, będziemy się modlić. E, przeczytam, albo nie będę czytał, poproszę.